Siemanko. Jakiś czas temu przedstawiłem Wam takie pierwsze wnioski z mojej uprawy hydroponicznej. Na dzień dzisiejszy widzę, że były one pochopne i niepotrzebnie się tak wtedy, no może nie stresowałem, ale przejąłem tym, że słabo rośnie ta moja sałata i rośliny w wodzie. Na dzień dzisiejszy wszystko wygląda zupełnie inaczej. Zasiliłem cały układ 50 ml takiego świeżego, można powiedzieć, że takiej świeżej gnojówki lub nawet wyciągu z pokrzywy, bo miała raptem 3 dni, jeszcze nie zaczęła fermentować, tylko ledwo co ta woda tak nabrała tego koloru zielonego. No i 50 ml dolane do kastry, która ma 65 litrów pojemności, sprawiło, że w ciągu 2 tygodni takiej pogody, poprawy pogody, nagle te sałaty dużo ładniej zaczęły się rozwijać, rosnąć. Te, które zawiązują główki, w tej chwili mają główki wielkości pięści. Jeśli chodzi o te, które główek nie zawiązują, są dosyć zwarte, gęste, no i rozrastają się mocno na boki. Fajne jest to, że w takiej uprawie praktycznie wszystkie liście, które są zrywane, tak, są czyste, zielone, nie mają żadnego brudu na sobie, żadnego piasku, żadnych odbarwień. Często sałata, która rośnie na ziemi, gdzieś zaczyna podgniwać, nadgryzają ją ślimaki. No tutaj jest 100% czysta, tak naprawdę to zrywam pojedyncze liście dookoła główek, tak, dookoła tych kubeczków i nadają się one bezpośrednio od razu do jedzenia, do kanapek, bez żadnych zabiegów już tam mycia i tym podobnego. No chyba że faktycznie pogoda się stanie, jakieś wiatrzysko będzie rzucało tutaj jakimiś śmieciami i innymi rzeczami, no to zakurzą się te liście, można wtedy je przepłukać, ale tak, sałata jest czyściutka i nie ma na niej no, grama żadnego brudu. Pokażę od razu może, jak wygląda uprawa w wiaderkach. Oczywiście pompka zarówno na powietrze w wiaderkach, jak i pompka do przelewania wody przez rury chodzi 24 godziny na dobę. Z tym, że no na czas nagrywania wyłączyłem wszystko, bo za bardzo by szumiało i nie byłoby słychać tego, co chcę powiedzieć. Najlepiej widać to po wiaderkach, więc zacznijmy, może przenieśmy się do wiaderek. Pokażę, jak wygląda w nich uprawa. Ok, na załączonym obrazku widać 3 zbiorniki. Wszystkie są identyczne, jeśli chodzi o pojemność, sposób uprawy, wykorzystanie keramzytu. Różnią się roślinami, to jest pierwsza różnica. Tutaj jest cukinia, która miała być dynią, nie wiem jakim cudem wkradł mi się ten błąd, no ale jest cukinia. Tutaj mam ogórka, A tutaj pomidorka. Widać po liściach pomidora, że azotu mu na pewno nie brakuje, jest go sporo. Ogórek też jest ciemnozielony, wygląda dużo ładniej i ciemniej niż te, które mam posadzone w gruncie. Natomiast jeśli chodzi o cukinię, pożółkła, no i nie wygląda jakoś zdrowo. Tutaj część liści jest do usunięcia, tylko muszę przynieść nożyczki, żeby to ładnie poobcinać i nie uszkodzić samej łodygi. Jaka jest różnica? Otóż tu jest woda deszczowa, kranowa, deszczowa z kranową pół na pół. 50, 50, 50 ml biohumusu kupnego. Z tym, że do tych dwóch wiaderek dodałem jeszcze po 25 ml gnojowicy z pokrzyw, takiej świeżej jak do tej uprawy sałaty. No i jak widać w dwóch wiaderkach, mimo że to są różne rośliny, no one się rozwijają znacznie lepiej niż ta tutaj. Podejrzewam, że podstawowym problemem, przynajmniej na początku tej uprawy, jeszcze zanim pojawią się jakiekolwiek owoce i tak dalej, jest brak azotu do budowy części zielonej. Zamierzam dzisiaj dodać tutaj te 25 ml brakującego nawozów właśnie tej gnojowicy z pokrzyw i zobaczyć, czy przy najbliższym podsumowaniu w sobotę cukinia nabierze zielonego koloru, już nie mówiąc o tym, czy się jakoś tam mocno rozrośnie, ale to, czy przywrócę ją tak jakby do życia, bo to, co tutaj w tej chwili widać, nie zapowiada się najlepiej i prawdopodobnie pozostawienie tego tak jak jest zakończyłoby się tym, że no, roślinka padłaby w ciągu najbliższych 2-3 tygodni. Jeszcze jedna rzecz. Chciałem pokazać, jak wyglądają korzonki. Tak wyglądają w tej chwili korzonki cukinii. Praktycznie nie wyszła ona z koszyczka. Korzonki ogórka, no jest ich całkiem sporo. Najdłuższe mają 20 parę centymetrów już. Natomiast oczywiście pomidor przeszedł najśmielsze oczekiwania i jest ich najwięcej i są też najdłuższe, bielutkie korzonki. Fajnie, jak to można podnieść roślinę i zobaczyć, jak wygląda jej aktualnie system korzeniowy. Tego nie zobaczy się w ziemi. Przenieśmy się do rur. Tak natomiast wygląda uprawa sałaty w rurze. Jak widać, jest tego naprawdę dużo. Fantastyczne jest to, że te liście są właśnie takie czyste. Słabo się wybarwia sałata czerwona, to muszę przyznać, czego się mimo wszystko bardzo brakuje. Mięta, przypominam, ta, która tutaj jest w rurze, to było tak naprawdę 1/3 tego, co tam w tej doniczce. Na dzień dzisiejszy doniczka praktycznie stoi, powolutku rośnie, słabo jakieś tam plamy na tych liściach, no wygląda tragicznie. Natomiast mięta tutaj w rurze jest bardzo ładna, zieloniutka, żywa. No i przede wszystkim zrywa się 2-3 listki do dzbanka z wodą. Mega efekt.
Główki sałaty, oczywiście te, które zawiązują główki, które ruszyły jako pierwsze, w tej chwili są wielkości pięści. Te, które główek nie zawiązują, no to można ocenić samemu, jak one wyglądają. Są naprawdę ładne, duże. No mi taka sałata odpowiada. Myślę, że w tym jest przyszłość mojego ogrodu i przyszły sezon. To tak naprawdę będą tylko kolejne rury i kolejne pojemniki przeznaczone właśnie na taką uprawę. Dobra, myślę, że efekt jest widoczny. Dzięki, na razie i pozdrawiam. Cześć, do zobaczenia następnym razem.